Szanowni Państwo, moi drodzy, nazywam się Marcin Kruk i mogę Wam pomóc podczas Waszego eventu. W jaki sposób? Z jednej strony jestem konferansjerem. Listę najważniejszych imprez prowadzonych przeze mnie znajdziecie gdzieś tutaj poniżej tego filmu. Obecna dziś ze mną na nagraniu Agata powiedziała mi: Marcin, dasz radę. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą: Agata, ale ja nie lubię dawać rad. Opowiadam Wam to dlatego, żeby pokazać mój styl prowadzenia. Biorę nawet małe wydarzenia dziejące się wokół mnie na evencie i niczym dobry dramatopisarz tworzę didaskalia, tekst poboczny. Skracam dystans między publicznością a backstage'em. Dzięki temu wzbudzam emocje i angażuję uczestników. Z drugiej strony jestem muzykiem. Gram na gitarze i śpiewam. Nawet solo potrafię sprawić, by ludzie tańczyli. I to nie grając disco polo. Równie chętnie zagram spokojną, balladową oprawę kolacji. Łączenie roli konferansjera i muzyka nie jest mi obce. Więc jeśli potrzebujesz konferansjera, muzyka lub śpiewającego konferansjera, zadzwoń lub napisz do Poprowadzę To.